Marek, nie śmiej się. Poważne sprawy.
Dzień dobry. Mamy dość kolejnej manipulacji rządu, która w propagandowych słowach mówi o tym, że Polacy nie dostaną podwyżki większej niż 40% w tym roku, w tym sezonie grzewczym. Mamy dość, kiedy docierają do nas głosy, że rachunki naszych mieszkańców w spółdzielniach mieszkaniowych, wspólnotach mieszkaniowych mogą wzrosnąć o 100, 120, 150, a w niektórych przypadkach o 200%. Minister Moskwa tutaj na ostatnim posiedzeniu Sejmu powiedziała, że zrobi ustawę, która zagwarantuje wszystkim Polakom, że te podwyżki nie będą wyższe niż 40%. I oto co? Dostajemy ustawę, zaczynamy ją analizować i widzimy wzór. Wzór, który powoduje, że większość spółdzielni mieszkaniowych, mieszkańców będą wykluczeni. Nie dostaną tego ograniczenia wzrostu cen ze 150% do 40%, tak jak chce tego rząd, tylko po prostu zostaną pozbawieni jakiejkolwiek pomocy. Bo wzór zastosowany przez rząd w rozliczeniu skomplikowany, wyliczany gdzieś na stronie, powoduje to, że właśnie ta rekompensata, która powinna być przyznana przedsiębiorstwom energetycznym produkującym prąd, nie będzie im przyznana. Jak im nie będzie przyznana, to wówczas w rachunkach nie odczujemy tej obniżki obiecywanej przez rząd. W związku z tym wprowadzamy jako Koalicja Obywatelska poprawkę zmieniającą fundamentalnie wzór zastosowany przez rząd. Upraszczamy go i powodujemy, że rzeczywiście obniżka będzie obniżką, a nie podwyżką. Rząd ogłasza sukces, a media publiczne mówią, że rzeczywiście rząd zabezpieczył. Nie zabezpieczył. Nie zabezpieczył. Jest to niestety oszustwo, oszustwo, które odczują wszyscy, jeśli ta ustawa w tym kształcie, bez naszych poprawek, będzie zastosowana. Druga sprawa to przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy, którzy skazani są na to, że będą bankrutować, bo podwyżki spowodują to, że niestety energia będzie tak droga, że trzeba zamykać będzie małe biznesy, że zabraknie nam fryzjera, że zlikwidowany będzie sklep za rogiem, że po prostu zostaniemy sami ze swoimi problemami i nie będzie kto miał nawet zapłacić podatków po to, ażeby jakakolwiek pomoc ze strony rządu została zastosowana. Ta ustawa ma być pomocą dla mieszkańców spółdzielni, ale także ma być pomocą dla odbiorców indywidualnych. Jak to jest w praktyce?
No ta ustawa to kolejny chaos, bałagan w działaniach rządu. To brak kompetencji, brak rzetelności przygotowania projektu ustawy. Dzisiaj dowiadujemy się, że rząd przedstawia w ustawie wysokość dodatków do źródeł ciepła różnych. Ale czy pokazuje, na jakiej zasadzie obliczył te kwoty? Skąd one pochodzą? Skąd te wartości się wzięły? Tak było również z węglem. A dzisiaj rząd mówi tak. Do gazu dopłacimy 500 zł Polakom, do węgla, do drewna kawałkowego 1000 zł, 2000 zł do oleju, 3000 zł do opalania peletem, do ogrzewania się peletem. Skąd wzięły się te wartości, skąd wzięły się te cyfry? Tak samo było z węglem, kiedy pojawiał się dodatek 3000 zł. Rząd po raz wtóry pokazuje, że nie dzieli Polaków, że mówi o tym, że nie wie, co właściwie mówi. No nie można powiedzieć, że dajemy 5 i nie uzasadniają czemu 500 zł. Koszty opalania którymkolwiek z tych paliw przekraczają wielokrotnie koszty opalania węglem. Więc czemu 500, czemu 1000, czemu 2000 zł, a czemu nie 3? Koalicja Obywatelska złoży poprawkę do podniesienia podatków jednakowo dla wszystkich o 300 zł. 3000 zł. 3000 zł każdy powinien otrzymać w wysokości tego dodatku, niezależnie czy ogrzewa peletem, czy ogrzewa olejem, czy ogrzewa węglem, drewnem kawałkowym, czy ogrzewa również gazem. Te środki powinny znaleźć się w budżetach Polaków.
LPG.
A czy rząd gwarantuje wypłatę tych środków? Nie gwarantuje, bo wysokość kwoty, która jest ustalona w limicie na ten cel, może zostać ograniczona, bo nie wystarczy tych środków finansowych i wtedy wysokość tych wartości dodatków jednorazowego dla gospodarstw domowych zostanie obniżona. My chcemy również wprowadzić dodatkową obniżkę VAT-u. Koalicja Obywatelska proponowała to rozwiązanie wcześniej dla rządu. Dzisiaj będziemy się domagać również w poprawkach o obniżenie VAT-u z 23% do 0%. O chaosie i niekompetencjach działania tego rządu i niestaranności przygotowania tych ustaw świadczy również to, że w tej ustawie rząd wprowadza kolejny raz gwarancje dotyczące zaciągania kredytów przez spółki Skarbu Państwa oraz przez Rządową Agencję Rezerw Materiałowych. Dla tych, którzy będą musieli kupić węgiel, bo tak im premier nakazał. Dla spółek Skarbu Państwa wynosi to ponad 21 miliardów złotych, dla agencji wynosi to ponad 8 miliardów 600 milionów złotych.
Rząd dzisiaj nawet nie wierzy swoim spółkom, swoim podmiotom, bo mówi, że te gwarancje mogą być umorzone. Czyli nie ma gwarancji rząd, że te spółki kupią węgiel i sprzedadzą go i te zobowiązania pokryją. To jest kolejny przykład niekompetencji, arogancji rządu. Kolejny przykład wyciągania pieniędzy Polaków, bo przecież gwarancje skąd pochodzą? Z budżetu państwa. Jedno, co nas cieszy jako opozycję, jako Koalicję Obywatelską, to my od samego początku domagaliśmy się jednorazowych dopłat dla wszystkich i dla gospodarstw domowych, ale również do ciepła systemowego. Po tych ostatnich 2 miesiącach rząd jednak doszedł do wniosku, że warto to zrobić. Presja ma sens. Koalicja Obywatelska, cała opozycja, Sejm i Senat, no i oczywiście państwo jako media, doprowadziliśmy do tego, że położono w końcu na stole projekt ustawy, który ma również dotyczyć wszystkich Polaków. Na pewno niesprawiedliwy, na pewno nierzetelny i na pewno oparty wieloma również błędami.
Presja ma sens, dlatego domagamy się, panie premierze, pani minister, poprawka, którą zgłaszamy, wyliczająca w inny sposób cenę ciepła, która obniży wszystkim cenę ciepła, jest niezbędna. Jeśli nie zrealizujecie tego, to możecie się spodziewać, że zimą ludzie dojdą do wniosku, że mają dosyć oszustw, dosyć kłamstwa, dosyć propagandy, bo propagandą się nie najedzą. Ta ustawa to jest oskarżenie 7 lat rządów, który nie potrafił PiSu, rządów PiSu, który nie potrafił podejmować decyzji w energetyce i w tej chwili jest taka sytuacja jak w końcu socjalizmu, kiedy pojawiły się kartki. Kartki wówczas były na cukier, ale dla wszystkich. A w tym wypadku to są swoiste kartki na ciepło, ale nie dla wszystkich. Dziękujemy bardzo.